Morze Bałtyckie graniczy z 8 państwami Unii Europejskiej, z których każde ma swoją własną, niepowtarzalną różnorodność językową, kulturową i historyczną. Państwa bałtyckie, Estonia, Łotwa i Litwa, oferują mieszankę średniowiecznego uroku i tętniącej życiem nowoczesności dzięki swoim historycznym stolicom, Tallinowi, Rydze i Wilnu, gwarnym portom i dzikim Na południowym wschodzie Polska odzwierciedla dynamiczną mieszankę słowiańskiej kultury i historii. Znaczący ruch morski jest ważnym kierunkiem na Bałtyku, a jednocześnie łączy się z Niemcami z ich bogatym dziedzictwem cechów kupieckich i miast targowych, które przez kilka stuleci, szczególnie w późnym średniowieczu, dominowały w handlu wzdłuż wybrzeża Morza Bałtyckiego. Na zachodzie leży Skandynawia z Danią i Szwecją, znanymi z bogatego dziedzictwa wikińskiego i historii morskiej. Na koniec Finlandia, kraj nordycki, ze wspaniałymi archipelagami i gęstymi lasami, jest przykładem silnej więzi z naturą i silnej tradycji dbałości o środowisko. Nasz region nadbałtycki z wspólnym morzem stanowi skrzyżowanie historii i handlu, gdzie wzajemne oddziaływanie tradycji i innowacji w dalszym ciągu kształtuje tożsamość tych nadmorskich narodów. Razem nasze 8 krajów tworzy tętniącą życiem wspólnotę połączoną wodami Bałtyku, a każdy z nich przyczynia się do unikalnego charakteru tej niezwykłej części świata, naszego szczególnego zakątka raju. Wielka Piątka. Wyzwania stojące przed regionem Morza Bałtyckiego. Największa na świecie martwa strefa dusi Morze Bałtyckie. Algi wysysające tlen rozkwitają w Bałtyku z powodu nawozów rolniczych i nadmiernych połowów. Kwiaty te odżywiane są składnikami odżywczymi, takimi jak fosfor i azot, pochodzącymi z nawozów rolniczych i ścieków. Kiedy pada deszcz, nawozy rolnicze są spłukiwane do morza. Zakłady oczyszczania ścieków odprowadzają również odpady do ekosystemu Bałtyku. W rezultacie Bałtyk jest obecnie domem dla 7 z 10 największych na świecie morskich martwych stref, obszarów, w których tlen morski został zużyty przez bakterie denne, które rozkładają opadającą masę martwych alg. Duże ilości zakwitów glonów wpływają na cały ekosystem. Wzajemne powiązania ekosystemów morskich pokazują wpływ eutrofizacji na sieć pokarmową. Większe ryby, na przykład dorsze, żywią się szprotami, niewielkim gatunkiem ryby przypominającej śledzie, które z kolei żywią się mikroskopijnymi organizmami morskimi zwanymi zooplanktonem, który z kolei zjada glony.
Nadmierne połowy powodują zniknięcie ryb i innych stworzeń morskich żywiących się glonami, co pozwala na wzrost i rozprzestrzenianie się zakwitów. Nadmierne połowy mają miejsce, gdy statki rybackie łowią ryby i inne stworzenia morskie z danego zbiornika wodnego, np. z Morza Bałtyckiego, szybciej niż gatunki te są w stanie się naturalnie rozmnażać. Prowadzi to do zaburzenia całych ekosystemów morskich i łańcucha pokarmowego. Nadmierne połowy stanowią poważne zagrożenie dla zaopatrzenia w żywność milionów ludzi i są katastrofalne w skutkach dla zasobów ryb, a także dla społeczności rybackich zależnych od połowów morskich. Zdrapywanie dna oceanu podczas komercyjnych połowów jest niszczące dla gatunków, które potrzebują siedlisk, jakie zapewnia morze. Tego typu zniszczenia zaburzają funkcjonowanie ekosystemu i mogą trwale zmienić skład gatunkowy oraz różnorodność biologiczną. Przyłów, czyli przypadkowe odłowienie gatunków podczas połowów, zwykle wraca do oceanu, gdzie ginie na skutek obrażeń lub narażenia na działanie czynników atmosferycznych. Przyłów stanowi około 1/4 wszystkich połowów morskich. W przypadku połowu krewetek masa przyłowu jest 5 razy większa niż masa złowionych krewetek. Ruch na rzecz zrównoważonych połowów owoców morza zyskuje na popularności w miarę jak coraz więcej ludzi zaczyna zdawać sobie sprawę z problemu nadmiernych połowów i szkodliwych dla środowiska metod połowu. Zrównoważone owoce morza to owoce morza pochodzące zarówno z połowów, jak i hodowli, których produkcja może utrzymać się lub zwiększyć w przyszłości, nie narażając ekosystemów i siedlisk. Morze Bałtyckie jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych mórz na świecie, a jego zawartość substancji niebezpiecznych, takich jak metale ciężkie, trwałe zanieczyszczenia organiczne i mikroplastik, jest bardzo duża. Zanieczyszczenia dostają się do morza na skutek działalności człowieka, np. turystyki, zrzutów przemysłowych, spływu wód z terenów rolniczych, odpadów miejskich i żeglugi. Gdy zanieczyszczenia gromadzą się w środowisku morskim, stwarzają zagrożenie dla życia morskiego, ekosystemów i zdrowia ludzi. Mogą one powodować długotrwałe uszkodzenia układu rozrodczego, zaburzać funkcje hormonalne u dzikich zwierząt i prowadzić do gromadzenia się toksyn w łańcuchu pokarmowym, co ma negatywny wpływ zarówno na dzikie zwierzęta, jak i na ludzi spożywających owoce morza. Mikroplastik stał się szczególnie niebezpieczny dla ludzkiego łańcucha pokarmowego. Dostają się do gleby, w której rosną rośliny. Gromadzą się w sieci pokarmowej, ponieważ mniejsze organizmy, które je połknęły, są zjadane przez większe drapieżniki lub są spożywane przez stworzenia morskie, które mogą pomylić mikroplastik z pożywieniem.
Kiedy więc ludzie spożywają owoce morza, spożywają również mikroplastik, który mogły zjeść te stworzenia. Nawet sól, pozyskiwana z odparowanej wody morskiej, może zawierać mikroplastiki z powodu zanieczyszczenia wód oceanicznych. Gdy jest spożywana jako przyprawa lub środek konserwujący, mikroplastiki te mogą przedostać się do organizmu człowieka. Śmieci morskie to materiały wyrzucane, usuwane lub porzucane w środowisku morskim i przybrzeżnym. Mogą to być metale, plastik, szkło, guma, papier, tekstylia i inne materiały syntetyczne. Śmieci morskie mogą pochodzić ze źródeł lądowych lub oceanicznych i mogą być przenoszone przez wiatr, rzeki i prądy oceaniczne, ostatecznie gromadząc się w środowisku morskim. Śmieci morskie, a w szczególności porzucone plastikowe urządzenia połowowe, zwane sieciami widma, stanowią coraz większy problem w Morzu Bałtyckim, gdzie mogą zalegać przez setki lat. Sieci rybackie były kiedyś robione z liny. Ale od lat 60. XX wieku są robione z nylonu, materiału, który jest o wiele mocniejszy i tańszy. Nylon to plastik, który się nie rozkłada. Oznacza to, że sieci rybackie zgubione w oceanie nadal łowią ryby przez wiele lat. Z tego powodu każdego roku setki milionów zwierząt morskich ginie lub zostaje rannych wskutek zanieczyszczenia sieci rybackich. Śmieci morskie wpływają na życie morskie poprzez ich połykanie, zaplątywanie się i degradację siedlisk. Mikroplastik może przedostać się do łańcucha pokarmowego, co może mieć negatywne skutki dla zdrowia organizmów morskich i ludzi. Zanieczyszczenie plastikiem obniża również walory estetyczne Morza Bałtyckiego, co negatywnie wpływa na turystykę i rekreację. Gatunki inwazyjne stanowią poważne wyzwanie dla ekosystemu i bioróżnorodności Morza Bałtyckiego. Wprowadzenie do Morza Bałtyckiego obcych gatunków zwierząt morskich może zakłócić naturalną równowagę ekosystemu, wyprzeć rodzime gatunki i spowodować poważne szkody ekologiczne i gospodarcze. Woda balastowa stabilizuje statki i utrzymuje równowagę. Jest też głównym sposobem przedostawania się gatunków inwazyjnych do Morza Bałtyckiego. Kiedy statki pobierają wodę balastową w porcie macierzystym, na ich pokładzie znajduje się wiele organizmów morskich, w tym larwy, małe ryby i plankton, które mogą przejąć kontrolę nad gatunkami naturalnie występującymi w Morzu Bałtyckim.
Gatunki inwazyjne przyczepiają się również do kadłuba statku i przedostają się do Bałtyku, gdy statek przypływa do portu. Rybołówstwo i akwakultura mogą również wprowadzać gatunki obce, które uciekły na wolność. W niektórych przypadkach gatunki inwazyjne są wprowadzane poprzez celowe lub przypadkowe uwolnienie, np. wrzucanie ryb akwariowych do morza. Zmiany klimatyczne również odgrywają rolę w rozprzestrzenianiu się gatunków inwazyjnych. Wraz ze wzrostem temperatury wody Morze Bałtyckie staje się bardziej gościnne dla gatunków, które wcześniej nie były w stanie przetrwać w jego chłodniejszych wodach. Może to prowadzić do osiedlania się gatunków z cieplejszych regionów. Zdrowie i dobrostan Morza Bałtyckiego oraz połączonych z nim rzek i jezior to nasza wspólna odpowiedzialność, która nie zna granic. 8 państw otaczających Morze Bałtyckie jako osoby odpowiedzialne za ochronę tego istotnego środowiska morskiego musi wziąć na siebie wspólną odpowiedzialność za ochronę i zachowanie jego delikatnych ekosystemów. Przyszłość naszego rybołówstwa, społeczności przybrzeżnych i dziedzictwa naturalnego leży w rękach naszych obywateli. Współpracujmy jako zjednoczona społeczność bałtycka, aby stawić czoła poważnym wyzwaniom związanym ze zrównoważonym rozwojem Morza Bałtyckiego i degradacją środowiska. Będzie to zależeć od naszego wspólnego zaangażowania na rzecz zrównoważonych praktyk, kontroli zanieczyszczeń i odbudowy zdegradowanych siedlisk. Dzięki współpracy możemy zadbać o to, by Morze Bałtyckie pozostało kwitnącym i odpornym akwenem wodnym, zapewniającym życie i środki do życia teraz i dla przyszłych pokoleń.